Pięć ojców porażki biznesowej. Mówi się o tym, że sukces ma wielu ojców, a porażka żadnego, ale to trochę nieprawda. W biznesie jest tak, że każdy biznes, który odnosi sukces, zwłaszcza taki na wielką skalę, jest w dużej mierze bardzo jednorazowy, bardzo jednostrzałowy, trudno powtarzalny. Podam wam przykład. Co byście powiedzieli, gdybym dał teraz wam receptę na to, jak można było stać się najbogatszym człowiekiem świata? W latach 90. XIX wieku, kiedy boom na ropę naftową dopiero się rozkręcał, niejaki John Rockefeller z firmą Standard Oil przeprowadził operację monopolizowania transportu ropy naftowej. No bo zidentyfikował faktycznie trend związany z tym, że ropa będzie czymś wspaniałym i wielkim, ale w związku z tym, że nie miał dominacji nad polami naftowymi, to stwierdził, że poszuka wąskiego gardła i tym wąskim gardłem, w którym można było skontrolować produkcję ropy, okazał się jej transport. No i zaczął skupować wagony, aż w którymś momencie doszło do tego, że był właścicielem praktycznie większości wagonów, którymi można było wozić ropę naftową. Co więcej, dogadywał się z firmami produkującymi wagony. Od niektórych kupując na pniu, a niektórym wręcz płacąc za to, że nie będą tych wagonów produkować. No i ta metoda pozwoliła mu w którymś momencie stać się najbogatszym człowiekiem świata. A dzisiaj? Dzisiaj każdy z Was odpowie mi, że przecież można tą ropę powieźć tankowcem, można ją powieźć ciężarówką, a najłatwiej puścić ją przecież rurociągiem. Najłatwiej i najtaniej. Może nie najłatwiej, bo trudno się ten rurociąg buduje, ale kiedy już się go zbuduje, no to jest zdecydowanie najbardziej efektywna metoda transportu tego surowca. No i co? Można? Można. Jest pomysł na dominację rynku i potężny majątek? Jest. Ale dzisiaj nie tylko nie jest on użyteczny, jest on wręcz, byłby on wręcz szkodliwy. Czy próba robienia takiego biznesu spowodowałaby prawdopodobnie efekt odwrotny. Z biznesami, które mają trochę krótszą historię, jest podobnie. Powielenie ich dzisiaj nie przyniesie już takich efektów, jak to, kiedy zostały założone. Próba powtórki sukcesu Apple'a czy Microsoftu nie jest już dzisiaj możliwa według tego samego schematu. Bo przełamywanie biznesów czy przełamywanie schematów w biznesie może się odbyć tylko raz, ponieważ kiedy schemat zostanie przełamany, to to, co go przełamało, zazwyczaj staje się nowym schematem. I teraz trzeba przełamywać ten nowy schemat, a stary zostawić już w spokoju, ponieważ on przestaje być dominującym sposobem prowadzenia biznesu, a w związku z tym to, czego poszukują startupy, co mieści się pod takim modnym tytułem disruption, czyli można powiedzieć demolowanie, rozwalanie pewnego biznesu czy modelu biznesowego, jest możliwe tylko, tak naprawdę tylko raz. Nawet próba powtórzona bardzo szybko, zaraz po takim sukcesie, no daje efekty co najmniej o skalę wielkości mniejsze. No dobra, ale powiedziałem o tym, że jest pięciu ojców porażki. No i teraz co ja mam na myśli? Otóż okazuje się, że w biznesie o tyle, o ile przepis na sukces tak naprawdę każdy musi stworzyć sam, czy to na wielkim rynku, czy na małym ryneczku, trzeba ten swój pomysł na to, jak zwyciężać, stworzyć i popisać się tutaj kreatywnością. O tyle, jeżeli chodzi o porażkę, to schemat porażki jest powtarzalny i tutaj nie trzeba niczego przełamywać. Możemy mieć dużą dozę pewności, że jeżeli zrobimy błędy w tych pięciu obszarach, o których Wam dzisiaj opowiem, to możemy być praktycznie pewni, że z naszego biznesu zostaną strzępy, albo nawet i nie to. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tych pięciu obszarach i w związku z tym zasugerować, o czym będzie kolejnych 5 odcinków. Te 5 obszarów to w następującej kolejności. Umiejętność obiecywania, czyli marketing i sprzedaż, umiejętność dotrzymywania obietnic, czyli dział usług, wykonawstwa, produkcji, logistyki, umiejętność liczenia pieniędzy, czyli dział finansowy, kontrolingowy, oceny ryzyka, umiejętność zarządzania ludźmi, czyli umiejętności personalne kierowników i menedżerów odpowiedzialnych za kierowanie ludźmi, zatrudnianie ludzi, strategia personalna w firmie i wszystko, co związane z ludźmi i ich funkcjonowaniem w biznesie. I wreszcie piąty obszar, czy piąty ojciec porażki, czyli relacje między wspólnikami, stosunki między wspólnikami. O co w tych pięciu obszarach chodzi i jak one są ze sobą powiązane? Sprzedaż. Pierwszy i najważniejszy fragment, bo jeżeli nie potrafimy sprzedać, to nie ma sensu zupełnie iść dalej. Ale jakie mogą się pojawić błędy na poziomie sprzedaży? No, może być tak, że Nie umiemy komunikować wartości tego, co chcemy wytwarzać. Nie umiemy w sposób odpowiedni dotrzeć do grupy docelowej, co do której chcielibyśmy, żeby korzystała z naszego produktu. Natychmiast bystrzejsi z Was zorientują się, że mówię tak naprawdę o szerokim obszarze sprzedaży i marketingu i słusznie zresztą. Mówimy tutaj o obszarze, który ja roboczo nazywam obszarem skutecznego dawania obietnic. No bo żeby ktoś od nas kupił w biznesie, no to najpierw musimy mu obiecać, opowiedzieć o tym, co dla niego mamy. No i teraz, jeżeli nie potrafimy w sposób atrakcyjny i skuteczny opowiadać o tym, co mamy, zarówno na etapie przyprowadzania klienta, jak i potem przekonywania go, tłumaczenia mu warunków i wreszcie finalizowania sprzedaży, no to tak naprawdę taki biznes upada. Więc upadają biznesy, które nie umieją sprzedać. Jeżeli biznes nawet potrafi sprzedać, to pojawia się drugi problem, problem techniczny, ale bardzo często również problem natury logistycznej, to znaczy kwestia dotrzymania obietnicy. Tutaj możemy nie dać rady zarówno na poziomie parametrów technicznych usługi czy produktu, że obiecujemy, że to będzie takie i takie, będzie działać tak i tak, a potem okazuje się, że w rzeczywistości nie udaje nam się utrzymać tych parametrów, które klient zamówił. Ale może być też tak, że co prawda nasz produkt jakościowo nie odbiega albo nawet przewyższa to, co obiecaliśmy, ale nie działają pewne kwestie związane z jego dostawą, czyli na przykład dostarczamy to, co obiecaliśmy, ale nie terminowo, albo dostarczamy to, co obiecaliśmy, ale nie w takiej ilości, albo dostarczamy to, co obiecaliśmy, ale na raty, a powiedzieliśmy, że zrobimy to za jednym zamachem. I teraz, jeżeli radzimy sobie zarówno ze sprzedawaniem, jak i z dostarczaniem tego, co mieliśmy sprzedać, to wszystko fajnie, ale to jeszcze nie daje pewności, że odniesiemy sukces. Dlaczego? Dlatego, że tych, którzy poradzą sobie z kwestią sprzedaży i z kwestią dostarczania obiecanego produktu, czyli z kwestią obiecywania i z kwestią dotrzymywania słowa, czekają wyzwania związane z liczeniem pieniędzy. Jakież to są wyzwania? No, po pierwsze, są to wyzwania związane ze spływem gotówki, czyli pilnowaniem tego, że to, co sprzedajemy, czyli to, co obiecamy i to, co dostarczymy, jest przez klientów opłacone. Podobnie jak w przypadku sprzedaży, tak i w przypadku produkcji oraz finansów zdarzało mi się testować wszystkie możliwe problemy na sobie W przypadku sprzedaży pamiętam produkt, który sprzedał mi się za 63. próbą. W przypadku produkcji no wszystkie te parametry, o których Wam powiedziałem, czyli jakby dostarczanie tego, co było zamówione, ale nie na czas, dostarczanie na czas, ale nie to, co było zamówione, dostarczanie dobrych rzeczy jakościowo, ale nie w taki... To wszystko mi się przydarzyło, to wszystko przeżyłem i to wszystko sprowadziłem na moich klientów i siebie samego. I widzę, że to są pewne powtarzalne wzorce. Jakby wielki plus jest taki, że można się tego nauczyć. I podobnie jest z finansami. Jeżeli chodzi o obszar finansowy, to sprowadzałem na siebie klęski w dwóch z trzech możliwych obszarów. Po pierwsze, nie ściągałem pieniędzy, nie byłem wystarczająco zdeterminowany i twardy w ściąganiu pieniędzy. Po drugie, zdarzało mi się zbyt nisko wyceniać moje usługi. I to są też dwa najczęstsze błędy w obszarze finansowym, które najczęściej mordują przedsięwzięcia biznesowe, czyli zbyt niska wycena oraz zbyt mało konsekwentna egzekucja pieniędzy. No, jaka jest najprostsza metoda na to, żeby te pieniądze egzekwować? No oczywiście brać płatność z góry. Czy zawsze tak się da? Co zrobić, jak się nie da? Jakie są metody radzenia sobie z tym? O tym chętnie opowiem w oddzielnej audycji, którą poświęcę tylko i wyłącznie błędom z obszaru finansowego. Jaka jest trzecia grupa? Trzecia, której najmniej mi się zdarzało popełniać błędów, mianowicie przeinwestowanie, czyli włożenie zbyt dużych środków w moce produkcyjne, tudzież w propagowanie, popularyzowanie produktu, który potem nie spełnia pokładanych w nim nadziei, a w związku z tym nie przynosi zwrotu z inwestycji. Też mam takie błędy na koncie, natomiast procentowo najmniej. Jest też czwarty albo trzeci i pół błąd z obszaru finansowego, kuzyn ojca, porażki. I to jest kwestia takiego cebulowego inwestowania, no to znaczy takiej nadziei, że można zrobić coś, co trzeba zrobić za 100 tysięcy, za 10. Teoretycznie jest to rewers tej samej monety, co przeinwestowanie, czyli niedoinwestowanie, natomiast działa praktycznie tak samo, znaczy marnujemy zasoby, bo to, co inwestujemy, jest niewystarczające, żeby sfinansować projekt. Czy firmy przez to upadają? Od jednego takiego projektu nie, no bo właśnie inwestujemy niewiele, ale z kolei nadszarpuje to możliwości firm, no bo zużywa ich środki, zużywa ich zasoby, nie dając im tak naprawdę zbyt wiele w zamian. Natomiast te trzy główne problemy z obszaru finansowego, przypomnę, zbyt niska wycena, nieprawidłowe ściąganie gotówki i przeinwestowywanie. No dobra, ale jeżeli mamy naszego przedsiębiorcę, który potrafi sprzedać, potrafi wykonać i dostarczyć, dobrze liczy pieniądze, w związku z czym potrafi zarówno ściągnąć kasę, dobrze wycenić i nie przeinwestowuje, jego inwestycje idą krok w krok z potrzebami biznesu, no to pojawia się czwarty fragment, czyli fragment związany z zespołem. No bo kiedy już umiemy te trzy rzeczy, No to dobrze by było coraz więcej elementów naszego biznesu powierzać pracownikom. Rzecz w tym, że nie dość, że trzeba zaplanować sensownie zakresy kompetencji ludzi, które są potrzebne do wykonywania poszczególnych działań, ale również trzeba zwrócić uwagę na aspiracje ludzi i na rodzaj ich motywacji. Bo jeżeli dobierzemy ludzi, którzy będą niekompetentni, to oni po prostu najzwyczajniej w świecie nie będą w stanie wykonywać tej pracy. Natomiast jeżeli weźmiemy ludzi, którzy są kompetentni, ale im się nie chce, bo z jakiegoś powodu nie mają siły albo nie mają ochoty robić tej roboty, to robota, mimo że teoretycznie ludzie są do niej przygotowani, nadal nie będzie wykonana. Co wreszcie? No wreszcie mamy jeszcze trzeci fragment, czyli kwestię zespołową i relacyjną, czyli to, czy ci ludzie, którzy są kompetentni i zmotywowani, czy oni ze sobą współgrają jako zespół, czy też siebie zwalczają. No i tutaj jakby kłania się kwestia osobowości i ról grupowych, tego jak nasi pracownicy potencjalni i realni ze sobą współpracują. Czy oni tworzą zespoły, czy wręcz jest tak, że zwalczają się, no i jakieś tam intrygi zachodzą, rycie dołków i marnuje się wasz czas zamiast na produkcję wartości, zamiast na rozwijanie ludzi, zamiast na tworzenie nowych produktów, to na bycie czyimś zapasowym tatusiem i mamusią. No i niestety tutaj początkujący przedsiębiorcy, i to ja mam wszystkie, że tak powiem, te błędy na koncie, popełniają błędy związane z zatrudnianiem ludzi, którzy są jeszcze niegotowi, nie są kompetentni, nie są w stanie wykonywać tej pracy. No i liczymy na to, że tego człowieka być może nam się uda nauczyć. No ale wybieramy ten scenariusz, bo wydaje nam się być tańszy, bo ten pracownik, który nie umie, no siłą rzeczy bierze mniejszą pensję niż ten, który umie. Tyle, że płacenie jakiejkolwiek pensji temu, który nie umie, jest szaleństwem i marnotrawstwem finansowym, zwłaszcza dla małego przedsiębiorcy, którego przecież na taką inwestycję nie stać, zwłaszcza że pracownik nie jest jego własnością i nie ma żadnej gwarancji, że ta inwestycja w pracownika kiedykolwiek się nam zwróci. W związku z czym bardzo <laughs> trzeba uważać na to, żeby nie kupować ludzi, którzy nie potrafią wykonać pracy. Po drugie, trzeba uważać, żeby nie kupować ludzi, którym się nie chce, takich kabanosowych wierzchowców, takich koni wyścigowych, które już biegać w wyścigu nie chcą. Niby teoretycznie umieją, mają świetne CV, pokończone studia, doświadczenie zawodowe jak ta lala, ale co z tego, skoro doświadczenie jak ta lala, a na torze się owala. O, tak zabrzmiało trochę jak słynny prowadzący Familiadę. I po tym familiadowym akcencie pozostaje nam jeszcze trzeci błąd, czyli kwestia zespołowości i relacji między ludźmi. Ludzie niestety potrafią tworzyć dramaty, które są zupełnie niepotrzebne, A często da się sprawdzić, czy będą się w ten sposób zachowywać, albo przynajmniej da się w oparciu o doświadczenie z jakąś dużą dozą prawdopodobieństwa wyeliminować takie jednostki, które niosą ze sobą ryzyko tworzenia takich problemów międzyludzkich. No jednym z problemów międzyludzkich jest oczywiście takim już bardzo przerysowanym. To są waśnie i niesnaski, takie właśnie na poziomie dziecięcym, które my musimy jako szef i właściciel godzić, ale również to są kwestie na przykład jakby niechęci do współpracy, niechęci do dzielenia się wiedzą, no bo okej, no jest kompetentny człowiek, chce mu się pracować, ale nie chce się dzielić wiedzą, czyli jakby to, czego się nauczy, pozostaje tylko u niego i on wręcz będzie sabotował jeszcze. Będzie sabotował dzielenie się wiedzą, no bo boi się, że to będzie obniżało jego pozycję. Co może być prawdą, ale wcale nie musi tak naprawdę. Ale znowu, to jest kwestia odpowiedniego dobierania albo nieodpowiedniego dobierania i potem odpowiedniego bądź nieodpowiedniego zarządzania tymi zespołami ludzkimi. No i wreszcie piąty obszar, czy piąty ojciec błędu, bo to jest słuchajcie, te wszystkie rzeczy mogą powodować, że firma się rozkrzaczy, bo firma może, zobaczcie, może umieć sprzedać, może w sensie mieć wszystko ułożone tak, żeby sprzedać, żeby dostarczyć, wszystkie procedury dobrze chodzą, mieć dobrze to wszystko wycenione, kompetentnie komunikować wartość, w związku z czym bronić wyższą cenę i płatność z góry, nie przeinwestowywać, a mimo wszystko, jeżeli na przykład będziemy mieli konflikt między jakimiś kluczowymi pracownikami, to może być tak, że oni zamiast skupiać się na dostarczaniu wartości klientom, będą skupiali się na mordowaniu się nawzajem i budowaniu koterii w naszej firmie i to może firmę położyć. No i wreszcie piąty obszar, obszar taki najmniej prawdopodobnie widoczny i najmniej intuicyjny, mianowicie obszar relacji między wspólnikami, relacji, układów, zasad, bo okazuje się, że jak firma chodzi, umie sprzedać, umie dostarczyć, umie policzyć pieniądze, umie jakoś zarządzić ludźmi, to do firmy zaczynają płynąć pieniądze i coraz większy, coraz większy sukces ekonomiczny spotyka takie przedsięwzięcie. A jeżeli nieprawidłowo są ustawione relacje między wspólnikami, no to wtedy rozpętuje się piekło. Rozpętuje się piekło, no bo nie jest to walka, jeżeli oczywiście mamy spór między dwójką wspólników, no to nie jest walka na poziomie pracowników, czyli budowania, takiego zwykłego budowania koterii, no bo oni muszą zabiegać o dodatkowe zasoby, a wspólnicy te zasoby po prostu do swojej dyspozycji mają. No i tutaj różne bardzo czasami brzydkie zachowania się odbywają, jakieś chowanie przed sobą nawzajem pieniędzy, wyprowadzanie tych pieniędzy bokiem, kłótnie, scysja, jeżeli obaj czy oboje są uczciwi i co prawda firmy na przykład nie okradają, ale może być tak na przykład, że tworzą sobie awantury, ośmieszają się nawzajem, niszczą w ten sposób wiarygodność i wizerunek firmy na zewnątrz i w oczach pracowników, i w oczach klientów. I zdarza się tak, że firmy, które skądinąd są dobrze zorganizowane, dobrze przemyślane, dobrze zaplanowane, dobrze policzone, Nie są w stanie przetrwać swojego sukcesu, no bo ten sukces powoduje, że właściciele nie muszą już walczyć o przetrwanie firmy, a zaczynają walczyć właśnie o jakieś rzeczy związane ze swoim ego, ze swoim wyobrażeniem na temat części wynagrodzenia czy biznesu, która im się należy. A tak naprawdę stosunkowo łatwo można sobie z tym fragmentem poradzić, bo wystarczy, zanim zaczniemy pracować, zawrzeć sobie konstytucję wspólników. W zasadzie zanim jeszcze podpiszemy jakąkolwiek umowę spółki, to powinniśmy mieć dogadane wszystkie potencjalnie sporne kwestie tak, żeby one nas nie zaskakiwały, żeby one były spodziewanym gościem i rozminować je sobie wszystkie, co będzie, jak to się wydarzy. No i co? I tyle. No i teraz, kiedy już wiesz, że żeby twoja firma nie upadła, to musisz nauczyć się dobrze komunikować produkt do właściwych ludzi, dostarczać obietnice, które im składasz, liczyć prawidłowo pieniądze, to znaczy dobrze wyceniać produkt i o ile to możliwe, brać pieniądze z góry albo przynajmniej rozliczać się w taki sposób, który zwiększa prawdopodobieństwo zapłaty, nie przeinwestowywać, dobrze układać zespoły, zarówno na poziomie kompetencyjnym, zatrudniać kompetentnych ludzi z dobrym nastawieniem i dobrą motywacją i dobrym charakterem. No i wreszcie ułożyć sobie relacje ze wspólnikami, na przykład w postaci konstytucji wspólników. No to pozostaje ci już tylko ten ostatni albo pierwszy, najtrudniejszy, a zarazem najłatwiejszy, bo zależny tylko i wyłącznie od ciebie i niepowtarzalny element, czyli wymyślenie twojej własnej strategii zwycięstwa rynkowego, twojej własnej strategii konkurowania, tego, co uczyni twoją firmę wyjątkową, tego, co spowoduje, że twoja firma będzie tym miejscem, do którego ludzie będą przychodzili, żeby spełnić sobie te pragnienia, które ty obiecujesz spełnić. O tym, jak budować strategię konkurowania, to kiedyś pewnie też opowiem, ale to myślę, że będziecie musieli na to trochę dłużej poczekać. W najbliższym czasie planuję 5 takich 20-minutowych mniej więcej odcinków na temat tych 5 obszarów, czyli obszaru składania obietnic, czyli sprzedaży i marketingu, na temat dotrzymywania obietnic, czyli produkcji usług, logistyki, obsługi klienta, czyli liczenia pieniędzy, finansów i ryzyka, zarządzania ludźmi i relacji ze wspólnikami. A teraz dziękuję i życzę miłego, owocnego dnia. Ale jeżeli nie może być miły i owocny, to niech przynajmniej będzie owocny.